Dojdziemy sobie. Chodź ty.
Ale jest.
Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie.
Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył.
Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył.
Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem.
Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył.
Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim jestem.
Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. W owym czasie, gdy znowu wielki tłum był z nimi, nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: żal mi tego tłumu, bo już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. A jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli uczniowie: skąd tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: siedem. I polecił ludowi usiąść na ziemi. A wziąwszy siedem chlebów, odmówił dziękczynienie, połamał i dawał uczniom, aby je rozdzielali. I rozdali tłumowi. Mieli też kilka rybek. I nad tymi odmówił błogosławieństwo i polecił je rozdać. Jedli do sytości, a pozostałych ułomków zebrali siedem koszów. Było zaś około czterech tysięcy ludzi. Potem ich odprawił. Oto słowo Pańskie.
Drodzy bracia i siostry, jesteśmy w ósmym rozdziale Ewangelii według świętego Marka. Jak ktoś dobrze by śledził, to zwrócił uwagę, że dwa rozdziały wcześniej, w tej samej Ewangelii, mamy pierwsze rozmnożenie chleba. I tam było pięć chlebów i dwie rybki. A tutaj mamy od razu siedem. I wówczas też Jezus dokonał cudu, było pięć tysięcy mężczyzn. Drodzy bracia i siostry, znów rozmnożenie chleba, znów w cudowny sposób. I Jezus do kogo zaprasza do, do tego cudownego rozmnożenia? Zaprasza tak jak i przy pierwszym rozmnożeniu, przy tym cudzie, zaprasza tak i tutaj również apostołów. A warto zwracać, zwrócić uwagę, że tak jak przy pierwszym cudzie, tak i teraz oni niczego się nie nauczyli. Dalej ten sam schemat, sposób myślenia, a mianowicie, a jest tak dużo ludzi. Skąd mamy wziąć tyle chleba, tyle rybek, by nakarmić takie ogromne rzesze ludzi? I czy Pan Jezus musiał prosić apostołów o cud, żeby, w tym, żeby się to dokonało? A w żadnym wypadku. Mógł sam dokonać, mógł sam to zrobić, mógł sam to uczynić, a Pan Bóg zaprasza do współpracy człowieka, jak i przy pierwszym rozmnożeniu chleba, tak i przy drugim. I proszę sobie teraz uświadomić nasz sposób myślenia w relacji do Pana Boga. Czy czasami nie jest taki schematyczny, jak u apostołów. I Pan Bóg podchodzi do nas i zaprasza nas do współpracy, mówiąc, bo bez Ciebie tego nie będzie. Ja Cię zapraszam do współpracy, do tego, by zobaczyć, by doświadczyć cudu na co dzień we wszystkim, co przeżywamy, tak jak tutaj teraz jesteśmy w czasie tej procesji, w tą dzisiejszą uroczystość Bożego Ciała. Bóg jest poza schematami. Jeżeli próbujemy stając, stanąć przed Panem Bogiem i myśląc sobie, ej, ja dam radę, bo już to wszystko tak mam poukładane, to uwierzcie mi, to żaden, żaden schemat. Bóg to wszystko złamie. Zrobi całkowicie inaczej, a mało tego, zaprosi nas do siebie, zaprosi nas do współpracy. Byśmy za chwileczkę usłyszeli, tak jak dzisiaj usłyszeli apostołowie w dzisiejszej Ewangelii. To idźcie i rozdawajcie, bo On wziął, uczynił dziękczynienie, zaczął dzielić i rozdawał. A apostołowie zaczęli to czynić, a było czterech, cztery tysiące. Drodzy bracia i siostry, przy tym drugim ołtarzu Bóg nas zaprasza. Cuda dzieją się w twoim życiu. Jeżeli tego nie widzisz, to warto dzisiaj zauważyć, spoglądając na Chrystusa obecnego w Najświętszym Sakramencie, tak jak teraz będzie za chwileczkę nam błogosławił po raz drugi. I powiedzieć: Jezu, dokonaj cudu w moim sercu, dokonaj cudu w moim życiu, dokonaj operacji, by moje oczy widziały, by moje serce kochało, bo dzisiejsza uroczystość to jest uroczystość pełna miłości. Bóg daje mi siebie i wychodzi naprzeciw. Amen.
Prośmy Boga, aby nas zachował od braku pokarmu duchowego i cielesnego oraz od wszelkich klęsk.
Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie.